Dobry wieczór Państwu. Żeby zostać muzycznym wirtuozem, trzeba zaczynać no już od przedszkola. To samo w sporcie. Na szczęście u nas nie ma takich rygorów. Zawodnicy w studiu mają razem 218 lat, ale ktoś z nich może jeszcze dzisiaj zgarnąć 1 000 000 złotych.
Brawa. Dla Paliona.
Ale moi drodzy,
Jakiego koła nie ma na fladze olimpijskiej? Żółtego, czy pomarańczowego, czy czerwonego, czy niebieskiego? Poprawna odpowiedź, doskonale. On jest z Lublina, ona jest z Lublany, czyli spotkali się Lubinianin i Lublinianka. Lublinianin i Lubinianka. Czy Lublinianin i Lublanka? Czy Lublańczyk i Lublanka?
C.
Wybrałaś poprawną odpowiedź. Broń zaprojektowana pod koniec XX wieku przez Gastona Glocka i wprowadzona w latach 90. do wyposażenia polskiej policji. To pierwsza to granatnik, strzelba gładkolufowa, karabin automatyczny, pistolet samopowtarzalny.
D.
I dodam, że to poprawna odpowiedź. Doskonale. Już odbił się, już płynie. Tak rozpoczyna się wiersz Kazimierza Wierzyńskiego z tomu Laur Olimpijski poświęcony pływaniu, skokom narciarskim, skokowi o tyczce, piłce nożnej.
50 na 50.